Po tej wojnie, dzięki tym ogromnym pieniądzom, które w Ukrainę zostały wpakowane przez Zachód, szeroko pojęty, bo to nie tylko Stany Zjednoczone, ale też wiele krajów europejskich, sama Komisja Europejska, oczywiście też Polska i wiele innych krajów, które pomagały jak mogły. Dzięki tym pieniądzom Ukraina dziś, co jest pewnym paradoksem, ma mniejszy deficyt finansów publicznych niż ma Polska. My mamy ten deficyt po części z powodu tego, że utrzymujemy Ukraińców tu na miejscu w kraju, ale również wysyłamy ogromne kwoty na Ukrainę czy do dostawców usług, które na Ukrainie kończą, na przykład opłata za systemy internetowe Starlink. To są wszystko koszty, które polski budżet musi znosić, a one są de facto kosztami ponoszonymi na korzyść Ukrainy. Tu sytuacja jest podobna. Ukraińcy, korzystając z tych pieniędzy, z tej ogromnej rzeki kasy, która płynęła w ich stronę, są dzisiaj w sytuacji zupełnie innej niż byli jeszcze w roku 2014. Mają w tej chwili własne fabryki broni, mają własne fabryki dronów. W technologii dronowej stali się jedną z największych sił na świecie, jednymi z największych specjalistów na świecie, bo dzięki tym dronom są w stanie prowadzić działania wojenne przeciwko Rosjanom, którzy mają pełną dominację w powietrzu. To drony są więc dzisiaj tak naprawdę małe, większe, średnie, są głównym narzędziem broni, poza piechotą, poza oczywiście wojskami pancernymi. Mają dzisiaj Ukraińcy służby szkolone zarówno przez dawne rosyjskie KGB czy FSB, te służby tajne systemu rosyjskiego, ale przez ostatnie lata, od roku 2014, od kiedy Amerykanie bardzo mocno zaangażowali się we wspieranie tego buntu Ukrainy, wykorzystania Ukrainy jako ich narzędzia do osłabiania Rosji, do osłabiania pozycji Putina, te służby są szkolone również przez Amerykanów. Potrafią więc się poruszać zarówno w rzeczywistości operacyjnej porosyjskiej, jak i rzeczywistości operacyjnej Zachodu. Potrafią współpracować w ramach sił NATO z innymi krajami. Bardzo wielu tych ludzi, jeżeli konflikt zostanie zawieszony albo zakończony, naturalną koleją rzeczy, bo tak dzieje się zawsze, będzie chciała się przewerbować do służb innych państw. Będą więc działali na korzyść Ukrainy, ale też w interesie różnych innych graczy. Czy część z nich przewerbuje się na korzyść Rosjan? To jest pytanie o oczywistej odpowiedzi. Oczywiście, że tak. Część z nich będzie działała na korzyść Rosjan, część z nich będzie działała na poziomie tej wojny informacyjnej, ale część będzie prowadziła działalność operacyjną albo wręcz działalność sabotażową. Rzeczy takie choćby jak podpalenie hali na Marywilskiej, rzeczy takie jak podpalenie sklepu Ikei, który mieliśmy ostatnio tu w naszej części Europy, oficjalnie zostały przypisane właśnie agenturze rosyjskiej, ale jakby wykonawstwo zostało przypisane Ukraińcom pracującym na zlecenie rosyjskiego wywiadu.